Witam Was! Jak widzieliście z ostatniego filmu, tutaj stała właśnie ta altanka, ten dawny pawilon, z którego zrobiliśmy już pawilon różany, ale teraz pozostało jeszcze to całe rozebrać. Tu już pomału zaczęliśmy. Jest tutaj z tym troszeczkę więcej roboty, niż by się nam wydawało, ponieważ kiedyś tutaj daliśmy jeszcze taką folię pod spód, więc teraz będzie z tym dużo więcej zabawy. To wszystko jest zbudowane na takich słupach, które są wbite do ziemi, tak jak tu widzicie. Pod spodem było, jakby to powiedzieć, takie odpady po koniach, które były, resztki siana, wszystko to było tu pod spodem włożone, żeby to po prostu wyrównać, ponieważ tutaj, jak widzicie, było krzywo. Więc to było wszystko wyrównane tym pod spód. Na to daliśmy później właśnie tą folię, a na tą folię był jeszcze wysypany piasek. O, to jest wszystko piasek. Więc teraz trzeba to wszystko powoli porozbierać i po prostu stąd usunąć. No drzewo widać po prostu już jest całe zbutwiałe, zgnite, więc za bardzo się do niczego nie nadaje. Jednak trzeba to posortować wszystko, ponieważ te płyty muszę po prostu wywieźć gdzieś do utylizacji. Są takie miejsca, gdzie można wywieźć, ponieważ one są impregnowane. Tego za bardzo nie chcę tutaj w ogrodzie gdziekolwiek trzymać. A te deski znowu odrywam osobno, ponieważ te można w ogrodzie spokojnie wykorzystać. To było czyste drewno, tam nic w tym nie było kombinowane, nie było to zabezpieczone. Te łaty też tutaj można jeszcze śmiało użyć, one też są takie zwykłe, normalne, tylko po prostu te deseczki, o, te deseczki trzeba wziąć, ale najpierw z tego zrywamy jeszcze ten cały mech, który tutaj urósł, o, tak jak tam. I tu tego też jest tego mchu pełno, ponieważ ten mech można też w ogrodzie gdziekolwiek jeszcze wykorzystać. Tu z tej strony już widać jeszcze, muszę uważać, żeby się tu nie zarwać, bo to wszystko strzela. Z tej strony widać to jeszcze bardziej dokładnie. O, tu już taki czarnoziem się zrobił znowu pod spodem. Po tym właśnie, co tu było. Też jakieś żyjątka widzę tutaj były. Ponieważ tu są korytarze porobione. Dużo piasku, który można ładnie wykorzystać. O, te słupy, proszę, to już też całe zgnite. To już do niczego się zbytnio nie nadaje. Także no, po prostu powoli, powoli trzeba to teraz wszystko stąd wynosić, rozbierać. O, tutaj wszystko się aż ugina, jak na to nadepniemy.
Dobrze, także jestem troszeczkę... No właśnie, <laughs> znowu się zarwałem pod spodem. Nie no, to już po prostu ledwie żyję, także to już był najwyższy czas, żeby to po prostu stąd usunąć. Także biorę się dalej do pracy i powoli trzeba to usuwać. A jest tutaj trochę z tym roboty niestety. Na razie prace idą wolnym tempem, bo tego jest naprawdę sporo. Powoli wywozimy całą ziemię stąd, ale to z drugiej strony i piasek, który możemy ładnie wykorzystać teraz w innym miejscu. To z drugiej strony właśnie. Dotąd już doszliśmy. Ziemi jest tutaj naprawdę sporo. O, super. Czysta, czarna ziemia, która tutaj się z tego porobiła. I naprawdę jest jej sporo. Na wierzchu jest spora warstwa piasku, który wtedy tutaj nasypaliśmy. Tą folię też powoli wycinamy. Pójdzie do plastiku. Bo to już na nic nie będzie nikomu potrzebne. Ona i tak była wtedy już uszkodzona, jak ją tutaj kładliśmy, ale chcieliśmy ją wykorzystać na drugi raz. I powiem wam, ten eksperyment fajnie wyszedł z tym, że daliśmy to tutaj naprawdę na dół. To wszystko, ponieważ to były no takie typowe odchody koni, siano, słoma, tego typu rzeczy, które tu wszystko było na dół położone. Folia i później było to piaskiem przysypane. I no naprawdę nie powiem, efekt po tych paru latach jest niesamowity. Mamy taki ogrom teraz normalnej czarnej ziemi, że możemy wszystko porobić w ogrodzie, co chcieliśmy w sumie porobić. No bo no super po prostu, no. Także wyhodowaliśmy sobie ogromną ilość czarnej ziemi. O to właśnie chodziło. No i przy okazji dużo piasku nam też się teraz uwolniło, który też jest potrzebny, żeby go po prostu przy roślinach domieszać tu i tam, bo też poprawia żyzność tej całej gleby. Także no, jest jeszcze co robić. Na razie taki kawał wywieziony, bo jest tego sporo, no nie można powiedzieć. Już paręnaście taczek poszło <laughs> stąd. Bo też do pełna taczki nie można tu załadować, bo tu są takie tereny, że jak załadujesz całkiem do pełna, to nie upchasz, bo są takie momenty, że trzeba pchać naprawdę mocno pod górkę, za chwilę znowu prosto, za chwilę z górki. Także no, taczki gdzieś tak do połowy są ładowane, nie więcej, bo po prostu można się tutaj oberwać, że tak to powiem. Dobrze, także działamy dalej. I na ten moment wygląda to już tak.
Większość drzewa udało się już stąd rozebrać i zutylizować. A teraz zbieramy dalej piasek z góry, bo piasek leży na tej folii, a pod spodem dalej tą ziemię. Po prostu trzeba ją porozwozić po całym ogrodzie. Z tamtej strony już większa część gotowa. Jednak no, kosztuje to dużo pracy, ponieważ nie jest to wszystko tutaj takie proste, jak się to wydaje. Bo same taczki, które trzeba tutaj wywozić, już są też niesamowicie ciężkie, bo tutaj wszystko jest krzywe. Tutaj wszędzie jest pod górkę i wąskie przejścia, więc nie idzie to tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale nie szkodzi. Wszystko potrzebuje swojego czasu. Nie ma się co śpieszyć, powolutku. Jak na razie plan idzie zgodnie z planem, <laughs> można powiedzieć. Dobra, co tutaj już się pozmieniało? Przede wszystkim ta część na razie jeszcze jest jak jest. Tu jeszcze została jedna róża, która akurat tak jeszcze kwitnie. Także tego na razie nie ruszamy. Tu jeszcze myślimy troszeczkę, co z tą częścią zrobić. A ta część już tutaj jest troszeczkę zagospodarowana. Tutaj zrobiliśmy taką ścieżkę, po której można sobie tutaj przejść. Także można tędy teraz sobie wędrować. Tu już jakieś roślinki posadzone, ziemia już okryta, różne hosty i tak dalej posadzone. Tutaj żonka tam już działa z kamyczkami. Układa tutaj powolutku. Także robi tutaj taki czarodziejski ogród troszeczkę, o, tak bym to może nazwał. Także powoli coś tutaj się dzieje, powstaje. Także jedna część, można powiedzieć tak z 50% już po prostu mamy teraz zagospodarowane tutaj tej powierzchni. Jak widzieliście, co tu było i jak to teraz wygląda, no to już jest dość spora różnica między pierwszą częścią a drugą. Także powolutku, powolutku coś tu się zmienia, poprawia i jest po prostu coraz to lepiej. Także na ten moment doszliśmy dotąd. A co dalej jeszcze będziemy z tym robić, to jeszcze popatrzymy. Jeszcze trzeba pomyśleć, co z tą drugą połową. Na razie są pewne plany, ale to jeszcze nie będę zdradzać. To zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzeba poczekać jeszcze. Czas pokaże, jak to się zawsze mówi. Dobra, także tutaj.
En ik heb heel erg opgelet waar ik die stenen heb neergelegd, omdat de jonge plantjes groeien al.
Aha.
En ik wilde ze dus niet wegduwen.
Okej. Tutaj bardzo dobrze uważała na te kamienie, jakie tutaj kładzie, ponieważ tutaj no, rosną też małe roślinki już, które już ta matka natura powoli sobie tutaj gospodaruje. Dlatego no po prostu zostawiła to tak, jak to jest, żeby je nie zgnieść tymi kamyczkami. Dobra, także tyle na dziś, trzymajcie się, hej.